Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, Polak między swymi, polskiej ziemi, krwią moją ojczyzną, krwią i blizną.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? Między. W jakim kraju? Czym twa ziemia? Mą. Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze polskiej wierze.
A w co wierzysz? Coś ty dla niej?
Wdzięczne dziecię, oddać życie.
Coś jej winien? Teraz twoja kolej.
Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały,
Jaki jest tak twój? Gdzie ty mieszkasz?
między swymi,
W jakim kraju?
polskiej ziemi,
Czym twa ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
Co wierzysz?
w Polskę wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczne dziecię,
Coś jej winien?
oddać życie.
Bellissimo.
Ah, grazie.
Dio.
Come lo spengo?
Wow!
Uguale.
Ah.
Abbiamo spento.